Cześć! W tym filmie rozwiążemy krok po kroku kilka zadań z wykorzystaniem podstawowych tożsamości trygonometrycznych. Te tożsamości przygotowałam na kartce. Jest to oczywiście jedynka trygonometryczna, tangens i cotangens zapisane za pomocą funkcji sinus i cosinus. Zaczynamy. Kąt alfa jest ostry oraz 1 druga cotangens alfa równa się cosinus alfa. Oblicz sinus alfa, cosinus alfa, tangens i cotangens kąta alfa. Zaczynamy od tego, tę informację, którą mam daną w zadaniu, postaram się rozpisać, żeby otrzymać jakikolwiek wynik. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zapisuję. 1 druga cotangens alfa jest równy cosinus alfa. Zacznę od tego, że nie lubię mieć ułamków i obustronnie pomnożę to równanie przez 2. Dzięki temu pozbędę się tej jednej drugiej. Cotangens alfa jest równy 2 razy cosinus alfa. Teraz widzę, że mam cosinus. Na pewno będę mogła tutaj wykorzystać jedynkę trygonometryczną, ale zanim to zrobimy, postaram się cotangensa zapisać za pomocą funkcji cosinus i sinus. Cotangens kąta alfa jest zawsze równy kosinusowi tego samego kąta, czyli alfa, przez sinus też tego kąta alfa. Zapisuję zatem w miejsce tangensa alfa wstawiam cosinus alfa przez sinus alfa, a resztę przepisuję, czyli 2 cosinus alfa. Nie przepadam za ułamkami, zatem jeżeli tylko się da, postaram się usunąć ten ułamek, czyli obustronnie pomnożę przez mianownik przez sinus kąta alfa. Po lewej stronie równania zostaje mi zatem tylko cosinus alfa. Jest on równy 2 razy cosinus i jeszcze razy ten sinus kąta alfa. Teraz widzę, że po lewej i po prawej stronie równania mam wspólną część, czyli cosinus kąta alfa. Podzielę sobie przez ten cosinus. Cosinus podzielony przez cosinus to oczywiście 1. A tutaj z tego iloczynu, jeżeli podzielę go przez cosinus kąta alfa, skróci mi się on z tym cosinusem i po prawej stronie równania zostanie tylko 2 sinus alfa. Świetnie, mam tylko jedną niewiadomą w równaniu. Dzielę zatem obustronnie przez 2. 1 druga równa się sinus kąta alfa. Mam już pierwszą wartość funkcji trygonometrycznej dla kąta alfa, jest to sinus. Sinus kąta alfa otrzymaliśmy, wynosi 1 druga.
Skoro mam już dany sinus, wykorzystam teraz jedynkę trygonometryczną. W miejsce sinusa w tym wzorze wstawię 1 drugą. Cosinus zostanie moją niewiadomą i równa się 1. Zatem z jedynki trygonometrycznej będę mogła podać kosinusa kąta alfa. Podstawiam. Sinus wynosi 1 druga. We wzorze mam oczywiście sinus do kwadratu, zatem 1 druga kwadrat dodać i resztę ze wzoru przepisuję. Cosinus kwadrat alfa równa się 1. Podnoszę ten ułamek do kwadratu. 1 do kwadratu to 1, 2 do kwadratu to 4. Resztę przepisuję. Teraz postaram się doprowadzić do tej sytuacji, że cosinus alfa zostanie mi po jednej stronie równania, a po drugiej pewna wartość. Zatem obustronnie muszę odjąć 1 czwartą. Zostaje mi cosinus kwadrat alfa równy 1 cała odjąć 1 czwarta to 3 czwarte. Chciałabym mieć tutaj tylko cosinus kąta alfa, jest tutaj kwadrat jeszcze, zatem obustronnie spierwiastkuję to równanie i zostaje mi cosinus alfa równy pierwiastek z 3 czwartych lub jeszcze druga możliwość, cosinus alfa może być równy minus pierwiastek z 3 czwartych. Uwaga, wracam jeszcze do założeń z mojego zadania. Kąt alfa jest ostry. Oznacza to, że wartości wszystkich funkcji trygonometrycznych tego kąta alfa, czyli sinus, cosinus, tangens i cotangens, muszą mieć wartość dodatnią. To znaczy, że ta odpowiedź jest sprzeczna z założeniami zadania. Sprzeczność i tej odpowiedzi nie biorę w ogóle pod uwagę. Mój cosinus kąta alfa jest równy pierwiastek z 3 czwartych. Ten pierwiastek mogę sobie jeszcze troszeczkę obliczyć. Cosinus alfa równa się ułamek. Pierwiastek z 3 muszę zostawić, natomiast pierwiastek z 4 już mogę obliczyć, jest to 2. I tym sposobem mamy drugą wartość funkcji trygonometrycznej. Dla kąta alfa mamy wartość funkcji cosinus i jest to pierwiastek z 3 przez 2. Zostaje nam do policzenia jeszcze tangens i cotangens tego kąta. Oddzielę kreską moje obliczenia i postaram się obliczyć tangensa kąta alfa. Ze wzoru wiem, że jest to sinus przez cosinus tego właśnie kąta alfa. Sinus i cosinus już znamy, zatem podstawiam tylko do wzoru, a później skrócę to, co się będzie dało. Sinus kąta alfa to 1 druga, a cosinus kąta alfa to pierwiastek z 3 przez 2.
Mam tutaj dzielenie dwóch ułamków. Zapiszę to zatem jako mnożenie przez odwrotność. Kreska ułamkowa oznaczała dzielenie. Ja zatem zamieniam to na mnożenie. Mogę zamienić to na mnożenie tylko wtedy, kiedy pomnożę przez odwrotność z mianownika. Odwrotność pierwiastka z 3 przez 2 to 2 przez pierwiastek z 3. Teraz ładnie skrócą mi się dwójki i zostaje 1 przez pierwiastek z 3. Mam sytuację, w której w mianowniku ułamka pojawia mi się pierwiastek. Oznacza to, że muszę usunąć niewymierność z tego mianownika, a robię to w ten sposób. Zapiszę w osobnej linijce tangens alfa równa się. Przepisuję ułamek, który miałam, z troszkę dłuższą kreską ułamkową i rozszerzam go o ten pierwiastek, który był w mianowniku. To znaczy, że mnożę licznik i mianownik przez pierwiastek z 3. I co otrzymuję w liczniku? 1 razy pierwiastek z 3 to pierwiastek z 3 i pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 to 3. Świetnie, nie mam już pierwiastka w mianowniku, zatem została usunięta niewymierność z tego mianownika. Nic już nie mogę skrócić, dlatego otrzymujemy wynik tangens kąta alfa to pierwiastek z 3 przez 3. Policzymy jeszcze kotangens kąta alfa równa się. Również skorzystam z mojego wzoru. Każdy kotangens kąta alfa mogę zapisać jako cosinus kąta alfa przez sinus kąta alfa. W moim przypadku cosinus kąta alfa to pierwiastek z 3 przez 2, a sinus to 1 druga. Po raz kolejny pojawia mi się dzielenie dwóch ułamków. Zapisuję to zatem jako mnożenie przez odwrotność ułamka, który jest w mianowniku, razy 2 pierwsze. Dwójki się skracają. Pierwiastek z 3 przez 1 to pierwiastek z 3. Zatem kotangens kąta alfa to pierwiastek z 3. Obliczyliśmy wszystkie wartości funkcji trygonometrycznych kąta alfa. Sinus alfa, cosinus alfa, tangens alfa i kotangens alfa. Przejdziemy do kolejnego zadania. Zadanie drugie. Oblicz wartość wyrażenia. Mam tutaj dosyć duży ułamek w liczniku 3 odjąć sinus kwadrat 18 stopni dodać cosinus kwadrat 18 stopni. W mianowniku cosinus kwadrat 42 stopni dodać sinus kwadrat 42 stopni, ta suma pomnożona przez 4.
Postaram się wykonać jakieś obliczenia. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to to, że mam sinusy kwadrat, kosinusy kwadrat i w liczniku, i w mianowniku, czyli na pewno będę mogła skorzystać z mojego wzoru na jedynkę trygonometryczną. I teraz zajmiemy się najpierw licznikiem. Przepiszę może sobie te 3 odjąć. To musi poczekać i teraz zajmę się działaniem w nawiasie. Mam sinus kwadrat pewnego kąta i cosinus kwadrat pewnego kąta. Jest to ten sam kąt, 18 stopni, tak jak we wzorze kąt alfa i kąt alfa. Zatem tę sumę mogę zapisać jako jedynkę, ponieważ suma tych kwadratów sinusa kąta alfa i kosinusa kąta alfa jest zawsze równa 1, bez względu na to, ile wynosi ten kąt alfa. U mnie jest to 18 stopni, więc mogę skorzystać z tego wzoru i zapisać ten nawias, wynik z tego nawiasu, wiem, że to jest 1. Podobną sytuację mamy w mianowniku. Mamy cosinus kwadrat i sinus kwadrat tego samego kąta, 42 stopni. Obojętnie, jaką miarę ma ten kąt, zawsze mogę taką sumę zastąpić jedynką. Zatem zastępuję wynik z tego nawiasu to 1 razy 4 i wykonujemy obliczenie. W liczniku 3 odjąć 1 to 2, w mianowniku 1 razy 4 to 4. Mogę skrócić jeszcze ten ułamek, podzielić licznik i mianownik przez 2, zostaje mi 1 druga. Koniec zadania. Kolejne. Zadanie trzecie. Oblicz. Sinus kwadrat alfa przez 1 odjąć cosinus kwadrat alfa, dodać 1 odjąć sinus kwadrat alfa przez cosinus kwadrat alfa. Mam przykład, w którym funkcje trygonometryczne, jakie występują, to sinus i cosinus i wszystkie są tego samego kąta alfa, wszystkie są też podniesione do kwadratu. Czyli też na pewno skorzystam z jedynki trygonometrycznej. Przyglądając się tym działaniom, nie widzę nigdzie konkretnie wypisanego sinus kwadrat alfa dodać cosinus kwadrat alfa. Nigdzie takie działanie nie występuje. Spróbuję zatem na odwrót. Te jedynki, które występują w moim zadaniu, zastąpię taką sumą. Sprawdzimy, czy coś się skróci. Przepisuję zatem pierwszy ułamek w liczniku sinus kwadrat alfa, a w mianowniku zamiast jedynki zapisuję sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa.
I jeszcze mam minus cosinus kwadrat alfa. Dobrze, zaraz zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Rozpiszę sobie jeszcze drugi ułamek z mojego przykładu. Dodać, kreska ułamkowa i w liczniku występuje mi jedynka, zastępuję ją tą sumą, czyli sinus kwadrat alfa dodać cosinus kwadrat alfa i jeszcze mam minus sinus kwadrat alfa, a w mianowniku tylko cosinus kwadrat alfa. Równa się, równa się. Dobrze. Wracamy do pierwszego ułamka. Co tutaj się dzieje? W liczniku jest sam sinus kwadrat alfa, więc zostaje, a w mianowniku pojawia mi się takie wyrażenie plus cosinus kwadrat alfa odjąć cosinus kwadrat alfa. To się zatem skróci i będzie 0 cosinusów kwadrat alfa. Zostaje mi sinus kwadrat alfa przez sinus kwadrat alfa. Dodać, rozpiszemy sobie teraz ten ułamek. W liczniku sinus kwadrat alfa odjąć sinus kwadrat alfa, czyli mam 0 sinusów kwadrat alfa. Zostaje mi w liczniku tylko cosinus kwadrat alfa. Mianownik, na razie też przepiszę cosinus kwadrat alfa. I co się tutaj dzieje? To samo podzielone przez to samo, obojętnie co by tutaj nie było, to jest jedynka. Dodać coś przez to samo coś, to również 1. 1 plus 1 to 2. I zadanie czwarte. Oblicz bez użycia tablic matematycznych wartość wyrażenia. W nawiasie 1 odjąć sinus 47 stopni razy drugi nawias 1 dodać sinus 47 stopni. Dodać, znowu mnożenie dwóch nawiasów, 1 odjąć cosinus 47 stopni razy 1 plus cosinus 47 stopni. Pierwsze co widzę, to to, że mam tylko sinusy i kosinusy tych samych kątów, ale uwaga, te sinusy nie są podniesione do kwadratu, czyli w tym momencie jeszcze nie mogę skorzystać z jedynki trygonometrycznej. Być może w kolejnym kroku obliczeń pojawią mi się kwadraty tych funkcji trygonometrycznych i skorzystam z tego wzoru. Dlatego ta karteczka musi na razie poczekać, a my sprawdzimy, co możemy sobie tutaj rozpisać. Mam nadzieję, że przypominasz sobie wzory skróconego mnożenia. Jeden z tych wzorów to właśnie mnożenie dwóch nawiasów, w którym w jednym z nich jest minus, w drugim plus. I jeszcze jest to mnożenie tych samych liczb, bo sinus 47 stopni to będzie pewna liczba, pewien ułamek. Sprawdzam. Tutaj mam jedynkę, tutaj jedynkę, a drugim wyrażeniem jest sinus 47 stopni i tutaj też sinus 47 stopni. Zatem skorzystam z takiego wzoru na różnicę kwadratów. Tutaj zapiszę z boku, może tak w rogu.
A minus b razy a plus b to jest zawsze pierwsza z tych liczb podniesiona do kwadratu, odjąć druga z tych liczb też podniesiona do kwadratu. Wykorzystam ten wzór do rozpisania sobie mnożenia iloczynu tych dwóch nawiasów. A do kwadratu to jest 1 kwadrat, czyli 1, odjąć b, czyli druga liczba z tych nawiasów, również podniesiona do kwadratu. U mnie jest to sinus 47 stopni, zatem sinus kwadrat 47 stopni. To jest wynik mnożenia tych dwóch nawiasów. Dodać, dodać. I tutaj mam kolejny iloczyn i znowu dwóch nawiasów. Też wykorzystam ten wzór skróconego mnożenia. Pierwsza z liczb w nawiasie to 1, podnoszę do kwadratu, 1 do kwadratu to 1. Odjąć druga z tych liczb do kwadratu, czyli cosinus 47 stopni, to jest cosinus kwadrat 47 stopni. 47 stopni. Równa się, jedynki dodam do siebie, to jest 2. I teraz mam minus sinus kwadrat 47 stopni i minus cosinus kwadrat 47 stopni. Widzę już podobieństwo do wzoru, z którego chciałabym skorzystać, jednak tutaj mam plus, a tu mam wszędzie minusy. Wyciągnę zatem ten minus przed nawias, dwójeczka musi poczekać, 2 czeka, minus wyciągam przed nawias i tutaj zostaje mi sinus kwadrat 47 stopni, minus wyciągnęłam przed nawias, zatem tutaj będę miała plus cosinus kwadrat 47 stopni. I już teraz myślę, że widzimy bardzo wyraźnie, że suma z tego nawiasu sinus kwadrat 47 stopni dodać cosinus kwadrat 47 stopni to jest 1. Zatem 2 odjąć, przepisuję, z tego nawiasu wynik to 1, mam 2 odjąć 1 to 1. To jest wynik mojego wyrażenia danego w zadaniu.